Cześć, w dzisiejszym odcinku test Realme G T. Do niedawna to OnePlusy były nazywane zabójcami flagowców. Tu i teraz Realme odważnie ogłasza, że przejmuje w tej kwestii pałeczkę. I rzeczywiście, bez wątpienia i jednoznacznie G T jest najtańszym smartfonem z topowymi bebechami obecnie dostępnym oficjalnie w Polsce. O podzespołach opowiemy sobie jednak później. Najpierw skupmy się na tym, co widać z zewnątrz. I tu uwaga, wiele zależy od tego, który wariant modelu dostaniecie do łapki. Tańszy osiem sto dwadzieścia osiem dostępny jest u nas w wersji ze szklanym tyłem. I w jego przypadku jest estetycznie, z ciekawymi refleksami, ale nie innowacyjnie czy intrygująco. Szkło to wszak po prostu szkło. Dużo bardziej interesująca jest mocniejsza wersja dwanaście dwieście pięćdziesiąt sześć, dostępna z żółto-czarnymi pleckami. Taki miks barw w oczywisty sposób inspirowany jest sportowymi samochodami. Tego mogliście się już zresztą domyślić, zerkając na nazwę modelu. I w mojej ocenie bardzo efektowny, a do tego połączono go z ciekawym materiałem. Tworzywo sztuczne zastąpione Pinateksem, czyli ekologiczną skórą wytwarzaną z liści ananasów. Jak to cudo powstaje, możecie sobie poczytać w sieci. W tym kontekście ważne jest, że wygląda bardzo autentycznie, nie rysuje się i nie łapie tłustych śladów. Mogę bez wahania powiedzieć, jestem nim oczarowany. Podpowiada mnie śmiało Realme, pakujcie ten materiał do większej ilości sprzętów. Szkło na froncie to Dragon Trail, ono pokrywa nowocześnie wyglądający front z bardzo smukłymi ramkami i niewielkim podbródkiem. Od strony stylistycznej warto jeszcze zwrócić uwagę na mały otwór na aparat do selfie w ekranie oraz spłaszczone krawędzie górną i dolną. Telefon nie umie wprawdzie stać pionowo sam, ale wyglądają ładnie. Podobnie jest zresztą z lustrzanym logo producenta z tyłu oraz wykończonym żółtym paskiem przyciskiem zasilania. Przy okazji wszystkie klawisze klikają pewnie i są poprawnie rozmieszczone. Żeby nie było tak cudownie, ten czarny pasek na pleckach jest plastikowy, błyszczący i odstaje co nieco ponad Pinatex, a to sprawia, że jest narażony na uszkodzenia. Po kilku tygodniach spędzonych z telefonem noszonym bez etui nie widzę wprawdzie żadnych rys, ale tak da się go uszkodzić. Potraktowałem go kluczami, żeby sprawdzić, jak sobie poradzi i nie, nie zarysował się. W miejscu, w którym mocniej docisnąłem, pojawiła się jednak malutka wgniotka. Materiał jest zatem dobry, może nawet bardzo dobry, ale nie niezniszczalny. Podobnie mogę wypowiedzieć się w temacie korpusu. Sprawia identyczne wrażenie. Pamiętajcie też, że Realme G T nie jest w żaden sposób zabezpieczony przed wilgocią, a wyspa z aparatami delikatnie odstaje. Na pocieszenie w zestawie znajdziecie gratisowe silikonowe etui. Całościowo zaś wygląd z całą pewnością jest mocną stroną urządzenia. Wygoda obsługi i jakość wykonania także, choć ta ostatnia na pewno nie jest idealna. Ekran urządzenia, jak chwali się Realme, został dostarczony przez Samsunga. Ma sześć i czterdzieści trzy setne cala, proporcje dwadzieścia na dziewięć, rozdzielczość tysiąc osiemdziesiąt na dwa tysiące czterysta i świetną ostrość przy gęstości na poziomie czterysta dziewięć pikseli na cal. Matryca jest AMOLEDowa i wybajeżona. Wspiera H D R dziesięć plus, jest odświeżana w stu dwudziestu hercach, ma trzystusześćdziesięciohercowy panel dotykowy i tak pozwala na odtwarzanie treści w Full H D na Netflixie czy Amazon Prime Video. W kwestii podstawowych parametrów pochwalić należy zaś bardzo niską jasność minimalną, perfekcyjne kąty widzenia i sporo opcji sterowania odwzorowaniem kolorów. Da się je przytłumić albo podkręcić, jest też suwak temperatury barw. Jeśli miałbym się do czegoś przyczepić, zwróciłbym uwagę na jasność maksymalną. Jest dobra, ale nie bardzo dobra czy świetna. Część topowych konkurentów wypada w tym aspekcie lepiej.
Wśród opcji dodatkowych znajdziecie filtr niebieskiego światła, tryb ciemny w trzech wersjach, funkcję bardzo subtelnego wyostrzania filmów i rozszerzenia gamy ich kolorów. Choć pamiętajcie, włączenie jednej z dwóch ostatnich uniemożliwia włączenie drugiej. Jest także coś na kształt Samsungowego podświetlenia krawędziowego, sygnalizującego o powiadomieniach oraz mocno konfigurowalny Always on Display. Najciekawsze w G T jest jednak z całą pewnością to, co znajdziecie w środku. Smartfon napędza najmocniejszy obecnie w androidowym świecie ośmiordzeniowy pięcionanometrowy procesor Snapdragon osiemset osiemdziesiąt osiem, rozpędzający się maksymalnie do dwóch i osiemdziesięciu czterech setnych gigaherca z grafiką Adreno sześćset sześćdziesiąt i można go kupić w dwóch wariantach, osiem sto dwadzieścia osiem i dwanaście dwieście pięćdziesiąt sześć. W obu przypadkach RAM to L P D D R pięć, a ROM to U F S trzy jeden, w związku z tym Realme nie oszczędzało. I widać to w benchmarkach. G T bez wątpienia jest jednym z najbardziej wydajnych obecnie dostępnych smartfonów. Sprzęt w wyścigu na moce obliczeniowe wygrywa łatwo z Samsungami Galaxy S dwadzieścia jeden czy Xiaomi Mi jedenaście. To oznacza oczywiście także super sprawne działanie w każdym z możliwych scenariuszy. Od ciężkich aplikacji społecznościowych po najbardziej wymagające gry. Wszystko działa błyskawicznie i bez zwłoki. Dużym zawodem jest jednak kwestia odprowadzenia ciepła. Realme chwali się skomplikowanym systemem chłodzenia, złożonym z komory parowej, elementów ze stali szlachetnej i grafitu, ale one po prostu nie działają. Smartfon męczony benchmarkami nagrzewa się mocno i traci na wydajności. Zauważalnie. Na pocieszenie w codziennych scenariuszach takie zjawisko pojawia się w zasadzie tylko podczas grania. Ciężko jednak uznać to za powód do rozgrzeszenia. Wszak Realme podkreśla gamingowy charakter sprzętu w swoim przekazie marketingowym. Cóż, można mieć nadzieję, że przyszłe aktualizacje kwestię zaadresują. A skoro o nich mowa, G T pracuje obecnie na Androidzie jedenaście z nakładką systemową Realme U I dwa zero i poprawkami bezpieczeństwa z marca, czyli że niespecjalnie świeżymi. One kłują mnie w oczy tym bardziej, że producent chwali się już możliwością zaktualizowania telefonu do Antka dwanaście Beta w programie Developer Preview. Jeśli zaś skupiać się na samym interfejsie, to nie mam do niego większych zastrzeżeń. Jest przejrzysty, wygodny, niebrzydki i bardzo konfigurowalny. Można wybrać jego strukturę płaską, dwupoziomową albo super prostą, zmienić rozmiar siatki i kształt ikon, pokombinować z motywami czy animacjami przejść oraz ustawić jedną z dwóch metod nawigowania, klasycznymi, przestawialnymi przyciskami lub pełnoekranowymi gestami. Działa też wybudzanie i wygaszanie ekranu dwuklikiem, jest dodatkowy save na prywatne pliki, można ukryć aplikację albo je zablokować, a także stworzyć osobną wersję całego interfejsu z nowym układem programów i widgetów. Warto także zajrzeć do zakładki Przybory w ustawieniach. Tam znajdziecie opcję przypięcia z boku ekranu dodatkowego paska ze skrótami, czy zdecydujecie, jakie ponadstandardowe gesty mają działać i co mają robić. Generalnie opcji jest mnóstwo, a mimo to nie czułem się nimi nigdy przytłoczony. Można z nich skorzystać, bo są pod ręką, ale jak się nie ma na to ochoty, od startu jest przejrzyście i logicznie.
Realme dodaje oczywiście także kilka aplikacji od siebie. Przestrzeń gier do zarządzania nimi, menadżer telefonu do sprzątania w systemie, narzędzie do przenoszenia danych z poprzedniego urządzenia, odtwarzacze muzyki i filmów oraz program SoLoop do montowania krótkich filmów z filtrami czy efektami przejść. Jeśli zaś skupiać się na sprzętowej stronie multimediów, G T wyposażono w hybrydowe głośniki stereo. Ten na górze jest cichszy i gra bardziej płasko, ale przestrzeń słychać wyraźnie. Barwa wypada zaś mocno przeciętnie. Niskich tonów nie ma prawie w ogóle, dobrze więc, że jest chociaż głośno. Dobrze także, że na pokładzie jest klasyczne gniazdo mini jack. W zestawach sprzedażowych dostępnych w Polsce mają być także słuchawki. W moim testowych ich nie było, ale dostałem takie info od przedstawiciela marki. Jeśli zaś chodzi o to, jak G T gra, to powiedziałbym, że zaskakująco. I nie dlatego, że dobrze czy źle, tylko dlatego, że lepiej od startu niż po włączeniu funkcji Dolby Atmos. Rozsądek podpowiada, że powinno być na odwrót. Ale nie, korektor w każdym z domyślnych presetów spłaszcza barwę i ogranicza efekt stereo. Dziwne. Polecam go zatem nie używać albo pogrzebać w ustawieniach ręcznych. Wtedy z tego, co słychać na słuchawkach, będziecie zadowoleni. Dostęp do telefonu można z kolei zabezpieczyć albo mniej pewnie wizerunkiem twarzy, albo bardziej pewnie czytnikiem linii papilarnych wbudowanym w ekran. Z tempa jego działania oraz celności jestem wielce zadowolony. Z ciekawostek można przypisać do każdego zapisanego palca jakąś aplikację i szybko ją odpalać po jego rozpoznaniu. W temacie aparatów Realme samo w przekazie marketingowym podkreśla, że G T nie jest smartfonem fotograficznym, w związku z tym moje oczekiwania nie są jakoś mocno napompowane. To, czego brakuje już na pierwszy rzut oka, to dedykowany aparat z zoomem. Sprzęt ma bowiem trzy moduły. Pierwszy to sześćdziesięcioczteromegapikselowy aparat główny, łączący cztery piksele w jeden, ze światłem jeden osiem, autofokusem z detekcją fazy i niestety bez optycznej stabilizacji. Drugi to ośmiomegapikselowy szeroki kąt z polem widzenia sto dziewiętnaście stopni, przysłoną dwa trzy i stałym fokusem, a trzeci jest bzdurką. To dwumegapikselowe makro umożliwiające cykanie fot z odległości około czterech centymetrów. Żadnych, absolutnie żadnych dodatkowych bajerów na pokładzie nie ma. No chyba że liczyć podwójną dwutonową diodę doświetlającą. Interfejs wygląda zaś bardzo podobnie do prawie wszystkich, które można obecnie w smartfonach różnych marek zastać. Jest sztuczna inteligencja z wyczuciem podbijająca kolory i kontrast, jest skrót do Google Lens, są ładne filtry, są przełączniki poziomów przybliżenia, dwukrotny i pięciokrotny zoom są oczywiście osiągane cyfrowo i są oczywiście tryby. Najciekawszy jest Ultra Night, czyli nocny, dostępny dla obu podstawowych aparatów i z możliwością szybkiego przeskoczenia do nastaw manualnych. Jest oczywiście także portret, opcja pstrykania zdjęć w pełnej rozdzielczości, możliwość kręcenia wideo aparatami z przodu i z tyłu jednocześnie, ultra makro oraz manual, w pełni funkcjonalny, choć z nieco dziwnym mykiem. Dwa główne moduły przełącza się tu skrótem z symbolami drzewek po lewej stronie, nie kontrolerem przybliżenia po prawej. I jeszcze drugi myk, samowyzwalacz znajdziecie pociągając tę malutką beleczkę koło ikonki A I.
Jeśli zaś chodzi o jakość zdjęć, te z podstawowego modułu wyglądają świetnie. Mają mnóstwo detali, poprawnie ustawioną ostrość, w zasadzie zero szumów i bardzo dobrą rozpiętość tonalną, wspieraną skutecznie działającym H D R-em. Czepnąć mogę się tylko jednej rzeczy, to jest skręcania w nieco zbyt zimne barwy. Balans bieli często nie zgadzał się z tym, co widział szeroki kąt, a on w moim egzemplarzu kolory rejestrował po prostu dużo lepiej. Mocnym, pozytywnym zaskoczeniem są foty z dwukrotnym zoomem. Gdybym nie wiedział, że są osiągane cyfrowo, nie domyśliłbym się tego sam. G T zachowuje na nich świetną ilość detali, niczego sztucznie nie wyostrza i nie wywala jakichkolwiek artefaktów, nawet na jednolitych kolorach czy przejściach pomiędzy nimi. Brawo! Tego samego nie można już powiedzieć o pięciokrotnym przybliżeniu. Tutaj zupełnie jasne jest, z czym mamy do czynienia, polecam więc po nie nie sięgać w ogóle albo wyjątkowo rzadko. I ciekawostka, raz czy dwa telefon nie poradził sobie jednocześnie z zoomowaniem i H D R-em. Efekty wyglądają zabawnie. Słabiej wypadają według mnie także foty z szerokiego kąta. Tak, zaletą jest duże pole widzenia i tak na plus jest poprawne odwzorowanie barw, ale szczegółowość jest przeciętna, a im dalej od centrum kadru robi się jeszcze gorsza. Ten aparat pasuje do sprzętu średniopółkowego, nie do zabójcy flagowców. I oczywiście to samo można powiedzieć o makro. Efekty jego pracy wyglądają po prostu jak ciekawostka, nic więcej. Po zmroku w automacie zdjęcia z modułu głównego są takie C. Często nie do końca ostre i ciemnawe, sądzę, że można za to winić brak optycznej stabilizacji obrazu. Po włączeniu trybu nocnego dzieją się jednak cuda. Rozmyte wcześniej detale stają się wyraźne i doświetlone, w prześwietleniach pojawiają się szczegóły, a cały kadr staje się zauważalnie jaśniejszy. I tak, te zdjęcia można już nazwać topowymi. G T imponująco radzi sobie nawet z głębokimi ciemnościami, nie ustępując często wyraźnie droższym sprzętom. O szerokim kącie w nocy polecam jednak zapomnieć, bez niespodzianki nie wypada lepiej niż w dzień. Ultra Night niewiele mu pomaga. Całościowo zaś, tak, zestaw aparatów w Realme G T z całą pewnością nie jest flagowy. Brakuje bajerów, mocnych zoomów, wymyślnych stabilizacji i tak dalej, ale podstawowy moduł broni się i z całą pewnością nie jest zawstydzający. Tym bardziej, że umożliwia solidnie wyglądające podwójne przybliżenie. Znacznie poniżej ceny i statusu zabójcy flagowców jest zaś szeroki kąt i oczywiście makro. Doceniam więc, że Realme się do tego przyznaje i stawia sprawę jasno. Aparat na froncie ma szesnaście megapikseli, światło dwa pięć i stały fokus. Selfiaki produkowane są w pełnej rozdzielczości i wyglądają nieźle. Od startu włączone jest upiększanie wygładzające skórę według mnie nieco za mocno, ale szczegółowość, kolory, rozpiętość tonalna czy odcięcia krawędzi w trybie portretowym są po prostu dobre. Na koniec tego segmentu zostaje nam wideo. G T radzi sobie maksymalnie z rozdzielczością cztery K w sześćdziesięciu klatkach na sekundę, choć pamiętajcie, szeroki kąt rejestruje tylko Full H D i tylko w trzydziestu F P S-ach. Jest opcja zapisu filmów w H dwa sześć pięć, jest wzmocniona cyfrowa stabilizacja, klipy są koniec końców szczegółowe, mają naturalne kolory i są płynne. Gdzieniegdzie zauważyłem jedynie niewielkie wahnięcia barw, ale to nic dyskwalifikującego.
Od strony łączności telefon obsługuje sieci pięć G, ma wsparcie dla Wi-Fi sześć, Bluetooth pięć dwa i N F C. Na pokładzie są także dwa sloty na simki, natomiast bez możliwości podmiany jednej na kartę pamięci, o tym pamiętajcie. No i oczywiście na pokładzie nie ma także radia F M ani podczerwieni. Jeśli chodzi o jakość połączeń głosowych, przez cały okres trwania testu była poprawna, na nic nie mamy powodu narzekać. Bateria urządzenia ma cztery tysiące pięćset miliamperogodzin i tyle energii pozwala G T spokojnie działać półtora do dwóch dni w cyklu mieszanym. Wynik da się poprawić, wyłączając część bajerów, jak Always on Display czy wyższą częstotliwość odświeżania, ale tak czy siak jest solidnie. Atutem sprzętu jest też tempo ładowania. Smartfon dostarczany jest z aż sześćdziesięciopięciowatową ładowarką. W pół godziny naładujecie nią, uwaga, osiemdziesiąt pięć procent baterii, a całość w niecałe czterdzieści minut. Turbo szybko. W obliczu takiego tempa wybaczam, że na pokładzie nie ma ładowania bezprzewodowego i zwrotnego. Podsumowując, tak właśnie takich smartfonów jak Realme G T nam potrzeba. Dobrze wyglądających, z bardzo dobrym ekranem, flagowym procesorem, szybkim ładowaniem i solidnymi multimediami. Jasne, szeroki kąt czy głośniki stereo mogłyby być lepsze, nie ma ładowania bezprzewodowego ani teleobiektywu i brakuje wodoodporności. Ale tak po prawdzie tylko ostatnia z tych rzeczy mnie boli. Resztę jestem w stanie bez wahania wybaczyć, biorąc pod uwagę cenę sprzętu. Ta sugerowana za wariant dwanaście dwieście pięćdziesiąt sześć wynosi dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, opcja osiemset dwadzieścia osiem jest jeszcze dwie stówy tańsza, a przez chwilę wpadła nawet do promocji za tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. To dwukrotnie mniej niż często każą sobie płacić za podobny zestaw cech inni producenci. Przyznaję, we flagowcach, w mordowanie których Realme G T celuje, najczęściej znajdziecie kilka wyraźnych przewag, ale mając do wyboru je albo świetny stosunek ceny do jakości, oczywiście wybieram to drugie. W związku z tym Realme G T mogę po prostu gorąco polecić. Co wy sądzicie o Realme G T? Czy ten telefon za dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych to jest dobry wybór, czy może znacie jakiś lepszy? Jeżeli macie coś w temacie do powiedzenia, to oczywiście zapraszam do sekcji komentarze. Jeśli odcinek się Wam podobał, zostawcie łapkę w górę. Możecie też zasubskrybować kanał po więcej odcinków. Em, W najbliższym czasie będą się pojawiały relacje z targów M W C, o ile już jakieś się nie pojawiły. Jeżeli się pojawiły, to oczywiście możecie zerknąć na stronę główną kanału, tam je znajdziecie. No i oczywiście, mm, zapraszam Was także na wszystkie moje media społecznościowe. Na pewno również na Instagramie i na Facebooku będą się pojawiały jakieś zdjęcia i ciekawostki z targów, w związku z tym zapraszam. No i oczywiście zapraszam Was również na kolejny odcinek, który pojawi się wkrótce. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!